I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i tak jest. E, tytuł tego filmu to nie jest żaden clickbait, to jest najprawdziwsza prawda. Tak jest, jeden rok ekskluzywności i, i żeby tutaj nie było, nie dla gry, nie dla D L C, ponieważ y, gra wychodzi w tym samym czasie na wszystkich platformach i oraz gra wychodzi, gra będzie otrzymywała D L C w tym samym czasie, lecz jest jedna bardzo taka ciekawa rzecz, którą ja na przykład osobiście uwielbiam i dla graczy P C oraz Xbox nie będzie dostępna do dwu-, dwa tysiące dwudziestego października. Tak jest, to jest jeden rok ekskluzywności dla jednego specyficznego game moda, o którym sobie dzisiaj pogadamy. Lecz standardowo, zanim przejdziemy do dzisiejszego filmu, mamy nowego subskrybenta, między innymi Kamil pięć jeden cztery siedem osiem. Bardzo dziękuję za subskrypcję, mam nadzieję, że będziesz otrzymał najnowsze informacje tutaj związane z Call of Duty oraz gamingiem, więc, y, tak, przechodzimy do dzisiejszego filmu. Ach, Activision uwielbiają zbijać tą forsę, co nie? No, dzięki nim, przez nich mamy dzisiaj film z ModernWarfare zamiast Black Opsa cztery. Dzisiaj był planowany film z Black Opsa cztery, lecz no, Activision, że tak powiem, zmienił plany, ponieważ przez to, e, jakby wybuchła taka gównoburza w internecie, która mnie też zainteresowała i postanowiłem, że dołączę się do konwersacji. E, lecz nie wiedziałem, jak zrobić ten film, już wiem, generalnie chciałem zrobić rant, rage, chociaż to nie ma sensu wydzierać się i tak dalej. Popatrzeć z perspektywy, powiedzmy, tej pozytywnej, prawda? No, trudno powiedzieć, gdy to jest pozytywna, ponieważ dla graczy Xbox oraz P C oni mają przechlapane. A więc gra wychodzi z trzema modami, potencjalnie czwartym po premierze, czyli battleroyale, czyli mamy kampanię, która została zrewilowana wczoraj, czyli jak nie oglądaliście trailera, który wyszedł wczoraj, jest na kanale, link w opisie, jeśli chcesz sobie obejrzeć. I generalnie mamy też oczywiście multiplayer, który jest ogromny, ma dużo takich trybów pobocznych typu, e, no nie wiem, dwa na dwa i tak dalej, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, ogromna bitwa, macie sześć na sześć, dziesięć na dziesięć, dwadzieścia na dwadzieścia i tak dalej, prawda? No i macie Spec Ops. Spec Ops to jest ogólnie kontynuacja, e, kampanii, jakby taka mini, będzie, będzie, będzie oczywiście update'owana, w-, będą misje dodawane i tak dalej. I generalnie mamy też taki, powiedzmy, czwarty tryb, który tak naprawdę jest, e, tym mniejszym trybem, jakby on jest przyłączony do Spec Ops, między innymi Survival Game Mode. No, jeśli ktoś grał w ModernWarfare trzy chociażby, tam był taki survival mode, który naprawdę, e, mimo że walczyło się gracze kontra boty, był naprawdę, e, dużo fanu było. Coś, to jest coś w stylu zombie, tylko że zamiast zombie atakują was żołnierze i ogólnie macie killstreaki, możecie kupować za punkty różne tam, e, wiecie, pancerze, bronie i tak dalej. Generalnie tryb był strasznie fun. No i w tym roku on wychodzi tylko na P S cztery, ponieważ po roku dopiero wychodzi na Xbox oraz P C. I to, to jest właśnie ta smutna informacja, że wy, gracze P C oraz Xbox, płacicie tą samą cenę za grę i otrzymujecie tak naprawdę mniej. To jest taki scumbag, że masakra. Generalnie E, To zostało zrobione dlatego, ponieważ Activision ma e, wciąż ten cały kontrakt z Sony, oni generalnie im płacą, aby właśnie, e, aby kupić grę na P S cztery, aby kupić konsolę P S cztery, wiecie, żeby Sony więcej zarobiło, generalnie to jest właśnie deal i Activision oczywiście lubi kasę, więc się na to zgadzają i generalnie jakby to puszuje gracza, żeby on kupił, zainwestował w konsolę P S cztery, dzięki temu będzie miał więcej w grze do roboty, więc generalnie to jest takie trochę scumbagowo, bo jak już mówię, płacicie taką samą cenę na Xboxie i na P C, a otrzymujecie dosłownie o jeden tryb mniej i jakby ten tryb jest dosyć ważny, ponieważ ja mam bardzo dobre z niego wspomnienia i ludzie tak samo teraz naprawdę w internecie robią taką główną burzę, że to jest śmieszne. Ten tryb był tak, tak tyle dawał radości, tyle, tyle fanu. E, no, no tak naprawdę to był oddzielny, dobry, e, tryb, który dawał dużo radochy, szczególnie jak wbijaliście ze znajomymi, zanim oczywiście odpaliliście multiplayer i graliście sobie właśnie w ten tryb, y, survivalowy, czyli mieliście takie fale żołnierzów, potem mieliście helikoptery, potem mieliście gości z tak, taki, takimi pancerzami oraz minigunami, czyli Juggernaut strój. To był na-, naprawdę cholerny, dobry tryb i no tym razem on idzie na P S cztery, to jest taka strasznie smutna informacja i jakby to jest głupie, ponieważ patrzcie na to. C O D to jest jakby coroczna zmiana, prawda? Co rok mamy Call of Duty i tak naprawdę co rok każde Call of Duty to jest potem, e, wiecie, przeszłość, prawda? Ponieważ zbytnio się, jak, jak już kolejny kod wyjdzie, to powiedzmy, że w te poprzednie się zbytnio nie gra. No oczywiście możesz, jeśli uwielbiasz, na przykład ja uwielbiałem Black Opsa trzy i grałem w dobre dwa lata, jakby nie przerzucałem się na Infinite Warfare, zostałem z Black Opsem trzy i grałem w Black Opsa trzy, prawda? Nic w tym z-, złego, prawda? Lecz, y, jakby Call of Duty to jest coś w stylu, że grasz rok i tak naprawdę potem to już przeszłość i przechodzisz do kolejnego Call of Duty. I tak naprawdę gracze Xboxa oraz P C nie doświadczą tego, ponieważ oni dopiero po roku dostają jakby ten tryb. To jest takie śmieszne, ponieważ, y, miało być żadnej ekskluzywności, no jakby pseudo jest, ponieważ będziemy dostawali te same mapy w tym samym czasie na Xbox i P C i P S cztery, więc generalnie jakby większość rzeczy jest okej, lecz taka głupia ekskluzywność, one, jeden rok, naprawdę nie rozumiem, jeden rok, rozumiem jeden tydzień, jeden może miesiąc, okej, jeden miesiąc jeszcze przeżyjemy, ponieważ już było tak w Black Opsie trzy, że cały content był pierw na P S cztery, a potem był miesiąc później na P C oraz Xbox, więc, y, naprawdę pomyślcie sobie, jeden rok to jest, to jest, to jest głupie moim zdaniem. Jakby Black Ops pięć już wyjdzie, a Xboxe, gracz, gracze Xboxa oraz P C ciarze dostaną dopiero, y, jakby dostęp do tego trybu, to jest śmieszne moim zdaniem i jakby naprawdę puszuję, abyś ty poszedł i kupić, y, żebyś kupił jako gracz P C oraz Xbox poszedł kupić konsolę P S cztery, aby mieć ten ekskluzywny content, to jest, to jest tak głupie i żeby nie było, nie zwalę cię na, na, jakby na dev team, oni robią tylko gry, oni są po to tylko, żeby tutaj robić, a Activision tak naprawdę zajmuje się dystrybucją oraz marketingiem, więc jakby to jest ich decyzja w stu procentach, jakby deweloperzy nic nie mają do powiedzenia i oni sami mówili, że chcą zjednoczyć, chcą, chcą zjednoczyć jakby całe community, czyli chcą zjednoczyć graczy P S cztery i Xbox oraz P C, no i tak jest, prawda? Możemy grać razem, normalnie możemy do siebie dołączać, jest crossplay, więc jakby wszystko fajnie funkcjonuje, lecz takie coś, jakby co, będziesz w menu jako gracz Xbox a lub P C i będziesz widział, jak twój znajomy na P S cztery gra w survival mode, czyli tam tryb przetrwania, którego ty nie masz, to jest... To jest masakra, to jest og-, to jest ogromna masakra, bym miał powiedzieć, więc No nie wiem, smutno mam dzisiaj dla was taką informację, gracze Xboxa i P C, jakby ja się zbytnio nie martwię, tego nie odczuwam, ponieważ gram na P S cztery, lecz rozumiem, rozumiem trochę powiedzmy, więc sorry za to, naprawdę sorry, że dzisiaj taki film, lecz <sighs> dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że masz zajebisty dzień. No i co, subskrybuj kanał, jak chcesz otrzymywać najnowsze informacje w Call of Duty, jeżeli tu jesteś nowy, jeżeli oczywiście jesteś tutaj już od kilku miesięcy, dni, tygodni, mam nadzieję, że tutaj możesz zostawić tego jednego lajka, ponieważ bardzo mi dużo pomoże, a tobie zajmie jedną sekundę. Tak czy inaczej zostawiam was tutaj z tym meczem do końca, ponieważ jest dobry, jest mocny, naprawdę przeciwnicy są, są trudni, zresztą jak widać jest dwa dwa, więc generalnie mecz jest bardzo dobry, mam nadzieję, że będzie przyjemny do oglądania. I no i co, słyszymy się w kolejnych filmach, mam nadzieję, że w następnym z Black Opsa cztery, jak nie z ModernWarfare. Zobaczymy, na razie, Makler out.
Device secured.
Okay, actual, deploy recon.
Copy. Jaguar three zero en route for personal radar coverage.
You're the last man standing.
Sounds good to me.
Jaguar three zero, personal radar.
Got a personal radar drone ready. Take it off. Focus on the next round. Cyber attack. Get the device. Let's go, team.
Grenade out! Okay, actual, deploy recon.
Copy. Jaguar three zero en route.
Enemy personal radar in the air. Device secured.
Reloading! Tango down.
This is Jaguar three zero, personal radar is bingo. Calling to base.
We've got a U A V on station, ready for flyover. They're hurting. Let's send them home.
Switching sides. Cyber attack. Get the device. Let's go, team. Enemy U A V overhead.
Okay, actual, deploy recon.
This is Jaguar three zero. Solid copy. U A V beginning flyover.
I got it. Hold on.
Allied cruise missile away.
I don't see the U A V, fam. Oh, there it is.
This is Jaguar three zero. Cruise missile away. Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
Right.
No effect on target.
That's the way. On to the next round. Cyber attack. Get to that device. Enemy U A V overhead.
Okay, actual, deploy recon.
Copy. Jaguar three zero en route for personal radar coverage.
On your feet. We got to go.
Hostile has the device. Protect the data center.
Thanks. I'm okay.
This is Jaguar three zero. Personal radar is bingo fuel. Recalling to base.
Friendly U A V overhead. Stand down, lads. They've had enough for one day.